Siemano! Dzisiaj mocno hazardowo otwieramy 30 razy Toy Boxes Delta Force 2025. Wyprzedzamy polski YouTube o tydzień. Słuchajcie, dzisiaj przygotowane jest około 30 Hackclaw's Toy Boxes. 35 nawet. O, to muszę poprawić tytuł nawet. I otwieramy sobie dzisiaj wszystkie. I co? Polecimy sobie tak. 69 jeszcze mi zostało do main reward. Ale ja w tym czasie wykombinowałem, że otworzę najpierw te 5 z łapki, a resztę a zobaczymy. Jeśli poleci gold, no proszę Państwa, gold leci już w pierwszej paczuszce. Pierwsza paczuszka White Queen. Także zaczynamy ten opening mega mocnym wejściem. Czy to się zwróci? Nie. Bo wszystko było za darmo, bo jesteśmy Polakami. I cebula nas wynagrodziła. Charm Lion Shield. Mało ciekawe. Lecimy dalej. Paczucha. Trzecia. Różowy. Sword Bearer. Też mega spoko. Kondycja A. Queen wydawało mi się, że była na SC, także też spoko. Lecimy z kolejnym. Znowu fiolet. Sword Bearer tym razem pattern S. No, taki zielony. Kolejna paczucha. Niestety nie tym razem. Lion's Shield, Cebula Shield. Dobra, może jedna dziesiątka niech poleci sobie. Tak sobie to wykombinujemy. No, nie tym razem. Dwa razy tylko Epic. Uuu, Shield Bearer, ale fajna kondycja. Fajna kondycja znowu, mega git. No, różowy. Nie tym razem. Lion's Shield, no, uuu. Charm Chroma S. Ale my dalej polujemy sobie. Uuu. Niestety dalej polujemy sobie na smoka w tym momencie. Reszta mało ciekawa. Czy polecimy teraz jeszcze jedną? Nie, może jeszcze polecimy. A nie, polećmy sobie dziesiątką. I ostatnie sobie już otworzymy pojedynczo z powrotem. Także czekamy na jakieś mega mocne gifty w tym momencie.
No niestety, nie tym razem. A to już mniej więcej wiemy, że same shieldy polecą. Jedna chroma dobra. Jeszcze lepsza, ale to i tak nie są zbytnio ciekawe itemy. Ostatnia dycha, polecimy, polujemy znowu na smoka. Czyżby sam początek tylko nam oddał? I tak dobrze jak z 30, chociaż jeden poleciał. Ciekawe, ile teraz królowa jest warta nawet. Uuu, pastelowy Shield Bearer. Zaraz sobie podsumujemy, sprawdzimy, po ile teraz jest nawet królowa. Tak lekko w ciemno, nie zaglądałem na market. Niestety. No na Mercy już nie wbijemy nawet. No, chociaż się różowe sypią. Jest kolejna. Czyżby smok tym razem? Jest smok, słuchajcie. Hidden variant to jest mega mocny opening. To jest mega mocny opening. ID 14303. Także blisko zera. Pattern template oczywiście S. I hide traits oczywiście S. Także to będzie mega mocne, mega mocne. Zaraz sprawdzimy sobie cenę. Kolory moje ulubione, czyli taki fiolecik, lekko, nawet nie wiem, bo jestem chłopem, więc się nie znam na tych kolorach. Fiolet, dobre kolory. Mega mocny opening, słuchajcie, czyżby 2 złote? Niestety nie odda już trzeciego. Te ceny i tak są mocno wywindowane teraz na markecie. Także nie ma co tak zbytnio do nich przykładać, budować wiedzę na tym. No i ostatni. Smok już jest, królowa jest. No słuchajcie, to był mega mocny opening. To był mega mocny opening. Sprawdzimy sobie jeszcze ten markecik.
Czy będzie jakiś podobny? No 30 tysięcy to jest absolutna padaka. Czy będzie jakiś blisko? Nie, nie będzie jakiś. O tak, za milion, tak. Trzynastka i tak bardzo późny już ID. Ale i tak jest mega mocne, także mega się cieszę z tego. Tych nie mamy akurat. Jest tylko Queen oraz Smok, także i tak mega mocno. 250 minimalnie za królową. No, takie sobie. Takie sobie niestety. Ale i tak jestem mraśnie zadowolony z tego. No, coś ciekawego może założymy. I tak Frost Effect będzie na tym. Także mega, mega mocarnie, się cieszę. Słuchajcie, jeśli ten pack opening się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, zasubskrybować tego kanału, bo niedługo, przynajmniej za 4 tygodnie, szykuje się mega mocny opening Mandelbricków razem z moim ulubionym kolegą, czyli panem Duszkiem Polska. Będzie mega mocny pack opening. Także szykujcie portki na to i oczekujcie tego filmu. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłego wieczoru. Wyśpijcie się dobrze na jutro. Trzymajcie się. Cześć.